Witam w odcinku dwieście piętnastym. Jakiś czas temu postanowiłem, ze względu na to, że jest tego mało, zaprezentować Wam gry, w jakie zagrywałem się w latach młodości na Komodorku. Stąd też na biurku wylądował Komodorek. Taki właśnie model miałem za młodu. Oczywiście jak większość komodorowców miałem tylko Komodorka z magnetofonem. O stacji dysków to można było tylko pomarzyć. Więc głównie będą to gry, które pojawiały się na kasetach. Część z nich są to gry dyskietkowe, które były nagrywane na kasetach w formie kolejnych plików. Mimo że ciężko się w ten sposób grało w gry dyskietkowe, ponieważ to był jednak nie taki sposób, jak powinien być. Ale człowiek próbował grać w takie gry, choćby Elwirę. I z racji tego dzisiaj zaprezentujemy parę gier, ponieważ lista zrobiła się dość długa, jak zacząłem sobie wymieniać, co bym chciał pokazać, więc postanowiłem, że podzielę to na części. Dzisiaj część pierwsza, gry od A do E. Oczywiście nie są to wszystkie dobre gry zaczynające się na te litery na Komodorka. To są gry, które ja najbardziej zapamiętałem. Także nie przedłużając, zapraszam na gameplay kilku gier. Będziecie mieć pod spodem podpisane, co to za gry, a w kolejnych odcinkach kolejne tytuły, aż do końca listy. Także na dzisiaj z mojej strony wszystko i zapraszam na krótki gameplay.